Jedna z rzeczy, która wyróżnia człowieka, to fakt, że jest on jedynym gatunkiem, który znamy, który potrafi rozpłakać się ze smutku czy ze wzruszenia. Co więcej, umie on tę umiejętność wykorzystać. Oczywistą funkcją jest przysłowiowe danie ujścia swoim emocjom. Jednak istnieją również inne, społeczne, taktyczne, a nawet i takie, które zmieniają aktywność mózgu u odbiorcy. Po co nam płacz? Skąd się bierze? Jaką ma rolę? Czy można łatwo łzami zmanipulować drugiego człowieka? Jakie są tutaj różnice pomiędzy kobietami a mężczyznami? O tym właśnie jest ten film.
Partnerem głównym kanału Zero jest RocketJobs.pl, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Partnerem technologicznym kanału Zero jest x-kom.
Partnerem programu jest SFD, producent All Nutrition Frulow. 80% owoców, zero dodanego cukru. Bądź najlepszą wersją siebie.
Od jakiegoś czasu badacze obserwują funkcjonowanie łez u zwierząt. Jak się okazało, jedną z funkcji, jakie łzy pełnią, jest sygnalizowanie społeczne. Na przykład łzy gryzoni często służą temu, by zmniejszyć agresję drugiego osobnika. Łzy samic myszy zawierają substancje, które dają samcowi znać, dają informację, by powstrzymał się on przed walką. Czy podobny mechanizm można zaobserwować u człowieka? Grupa badaczy z Weizmann Institute of Science postanowiła zająć się tym tematem. Do eksperymentu zaangażowano około 100 kobiet, których zadaniem było dostarczanie łez. Sposób na to, by to zrobić, był dowolny. Czy to słuchanie muzyki, oglądanie dramatycznych filmów, czy przeglądanie cen wynajmu nieruchomości. Bardzo ważne, by łzy powstały z powodu emocji, a nie na przykład z powodu krojenia cebuli. Wyjaśnię to trochę później. Finalnie wybrano łzy 6 ochotniczek, bowiem tylko tyle z nich było w stanie przekazać wystarczającą ilość materiału. Warto wspomnieć, że ochotnikami byli również mężczyźni, jednak żadnemu z nich nie udało się aż tyle wypłakać. Następnie naukowcy wybrali do badania uczestników kolejnej części eksperymentu. Tym razem byli to sami mężczyźni. W ramach eksperymentu u uczestników wywołano agresję. Badacze posłużyli się tutaj pewną wyjątkowo irytującą grą komputerową. Następnie, kiedy uczestnicy eksperymentu byli już wystarczająco zdenerwowani, Jednym prezentowali wcześniej zebrane kobiece łzy, a innym sól fizjologiczną. No właśnie, co to znaczy prezentowali? Uczestnicy eksperymentu mieli za zadanie je powąchać. Dlaczego wąchać? Może nam się wydawać, że łzy nie mają zapachu, jednak nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy, jesteśmy podatni na wysyłane nam komunikaty chemiczne. I to zadziałało także w tym badaniu. W jaki sposób? Mężczyźni byli badani rezonansem magnetycznym. Po powąchaniu łez, tym czymś, co zauważyli naukowcy, było zmniejszenie aktywności obszarów w korze przedczołowej i przedniej wyspie. To te obszary, które są związane z agresją i podejmowaniem nagłych decyzji. To przełożyło się również na zachowanie. Mężczyźni ci wykazywali mniejszą ilość agresywnych reakcji w grze w porównaniu z grupą kontrolną. Wynik był zaskakujący, niemal 44% redukcji agresji. Dziś wiemy, że łzy mogą być ochroną przed agresją i to na różne sposoby. Nie wiem, czy często płaczecie, ale pomyślcie, płacząc, światło w moim polu widzenia się rozprasza, mój obraz rozmywa się. Czy w takiej sytuacji jestem przygotowany do ataku? Raczej nie. Tym samym sygnalizuję tym innym na zewnątrz moją bezbronność i bezradność. Pokazuję, że w tym momencie jestem nieszkodliwy. Co za to dostaję? Wrogowie odczuwają mniejszą chęć zrobienia mi krzywdy. Przyjaciele są bardziej skłonni, żeby mi pomóc. I to potwierdzają badania. Płaczące osoby są również postrzegane jako bardziej przyjazne i ciepłe. Wyzwala to współpracę i zachowania prospołeczne. Jednakże nie oznacza to, że jest aż tak kolorowo, bo z drugiej strony można przedobrzyć. Płacząc za często, czy osoby płaczące za często określa się jako niestabilne, niekompetentne albo nawet często manipulujące. Nie zawsze również płacz wywiera jedynie pozytywne reakcje otoczenia. W zależności zatem od sytuacji musielibyśmy wybierać, czy rozpłakanie się przyniesie nam takie korzyści, które przeważą koszty. Wspomniałem też, że w tym eksperymencie, o którym powiedziałem, istotnym było, aby łzy powstawały z powodów emocjonalnych, a nie przez podrażnienie oka. Dlaczego? Łzy emocjonalne mają inny skład chemiczny niż te, które powstają z innych przyczyn, bo oprócz łez emocjonalnych istnieją też łzy podstawowe, służące nawilżaniu oka, i łzy odruchowe, które powstają w odpowiedzi na bodźce zewnętrzne, takie bodźce fizyczne, na przykład urazy albo sytuację, w której do oka wpadnie jakiś pyłek albo ziarenko piasku. Najprostszy skład mają łzy podstawowe, złożone z wody, soli, lipidów oraz białek. Łzy odruchowe mają mniej białek i lipidów, ale zawierają więcej wody.
Po to, by skuteczniej wypłukać substancje drażniące. Zaś łzy emocjonalne złożone są również z hormonów stresu, takich jak kortyzol i z neuroprzekaźników. Dlaczego to takie ważne? Wypłakując takie łzy, wypłakujemy te substancje chemiczne powiązane ze stresem. Pozbywamy się ich. Ponadto przy płaczu uwalniane są także opioidy, które łagodzą ból. Uwalnia się również oksytocyna, hormon, który pomaga nam zwiększyć spokój. To wiele tłumaczy. Ta rada, że w trudnych chwilach przydaje się po prostu wypłakać, nie wzięła się znikąd. O człowieku mówi się, że jest jedynym gatunkiem, który potrafi się rozpłakać z powodu smutku czy wzruszenia. Na ten temat inne zdanie mają właściciele psów, ale nauka tego nie potwierdza. To kolejna zagadka dla naukowców. Dlaczego człowiek płacze z emocji? Przez lata powstało na ten temat parę hipotez. Jedna z ciekawszych łączy łzy z ogniskiem. Nawet 1 400 000 lat temu dalecy czy wcześniej przodkowie ludzi używali ognia. Jednym z jego celów było palenie szczątków zmarłych. Podczas takiej ceremonii, podobnej współczesnemu pogrzebowi, dym z ognia drażnił ich oczy. To powodowało łzawienie. Takie skojarzenie łez z doświadczeniem emocjonalnym, jakim jest utrata kogoś bliskiego, mogło stanowić zaczątek naszego płaczu. Hipoteza, choć bardzo interesująca, nie tłumaczy, dlaczego takie zachowanie miałoby być preferowane w doborze naturalnym. No ale w czasie się nie cofniemy i tego już najpewniej nie uda nam się rozwiązać. Dodatkowo łzy mogły wzmacniać więzi. Można przytoczyć tu przykłady płaczu rytualnego, na przykład u rdzennych mieszkańców Ameryki. Takie grupowe lamentacje odbywały się przed wyruszeniem na wojnę. Płakano, bo wierzono, że to duchowo oczyści wojownika, a także wyrażano w ten sposób smutek z powodu nadchodzących strat. Łatwo zauważyć, że takie działania spełniały rolę spajania grupy danego plemienia. Wracając jednak do tematu, jakie są różnice płciowe odnośnie płaczu. Jak wskazują badania, dorosłe kobiety w zachodnich krajach płaczą od 2 do 4 razy częściej niż dorośli mężczyźni. Ciekawa jest również różnica pomiędzy przyczynami płaczu. Kobiety najczęściej płaczą w sytuacjach konfliktowych, za to mężczyźni są bardziej skorzy uronić łzę z powodów pozytywnych. Jednak czy oznacza to, że kobiety płaczą więcej tylko dlatego, że są kobietami?
Trzeba w tym miejscu wziąć pod uwagę czynniki towarzyszące. Można zastanawiać się na przykład nad tym, że dużo więcej kobiet niż mężczyzn pracuje w zawodach społecznych, w tym w opiece zdrowotnej albo w edukacji, które często, czy w których często są wystawiane na sytuacje wzruszające, trudne czy takie generujące płacz. Jednak być może najważniejszy z argumentów to poziom akceptacji męskich łez. W końcu, jak śpiewał kiedyś Tilaf, chłopaki nie płaczą. Ta niska społeczna akceptacja dla męskich emocji i wysoka dla kobiecych może być wysoce znaczącym czynnikiem, dlaczego te wyniki tak się od siebie różnią. A czy widok łez kobiecych działa na mężczyzn? Cóż, na pewno bardziej niż łez męskich. W badaniach wykazano, że mężczyźni oceniali płacz kobiecy znacznie łagodniej niż męski. Płacząca kobieta wzbudzała wśród mężczyzn większą chęć pomocy niż ta, u której łez nie widzieli. Jednak płaczący mężczyzna już nie. Ten mechanizm był bardzo widoczny u badanych mężczyzn, podczas gdy kobiety nie stosowały podwójnych standardów, były skłonne pomagać i płaczącym mężczyznom, i płaczącym kobietom. Jakie płyną z tego wszystkiego wnioski? Płacz został wśród nas, bo najprawdopodobniej pełni wiele ważnych funkcji i najpewniej nie wszystkie jeszcze rozumiemy. Możemy zasugerować nim własną bezbronność w pewien sposób analogicznie do dziecka, które swoim płaczem przywołuje mamę. Łzy mogą chronić nas przed agresją, oczyszczać nasze emocje, a nawet spajać nasze relacje. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, żeście się nie popłakali oglądając ten film.
Partnerem głównym kanału Zero jest RocketJobs.pl, gdzie wybierasz spośród tysięcy ofert pracy. Od teraz także dla kierowców, gastronomii i ochrony zdrowia.
Partnerem technologicznym kanału Zero jest x-kom.
Partnerem programu jest SFD, producent All Nutrition Frulow. 80% owoców, zero dodanego cukru. Bądź najlepszą wersją siebie.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.